Masz ciągły problem z wyrażaniem siebie, niby już chcesz coś powiedzieć, a jednak nie możesz. Może być tak, że po prostu masz zablokowaną czakrę gardła. Czujesz, że już jakby wiesz, co masz powiedzieć, wiesz, co chciałbyś przekazać światu, ale jednak gdzieś to się blokuje. Serce zaczyna prawie że płakać, no bo znowu nie powiedziałeś, nie powiedziałaś tego, co masz do powiedzenia. Albo w drugą stronę, gadasz bardzo dużo, ale z tej gadaniny tak naprawdę niewiele wynika. Może być też tak, że cierpisz na choroby gardła szeroko pojęte i może to być znak, że ta energia w tej czakrze, w czakrze gardła może być zablokowana. I tutaj nie chodzi zawsze o samo mówienie, chodzi o to, żeby ktoś Cię usłyszał, żebyś mógł być autentyczny. Chodzi o to, żeby dać sobie zgodę na wyrażanie swojej wewnętrznej prawdy. A może już czas odblokować i tą, i wszystkie inne czakry i nauczyć się, jak z nimi pracować, jak je oczyszczać. Napisz w komentarzu chcę, a wyślę Ci link do mojego kursu oczyszczania czakr w Kronikach Akaszy.